Witam was, dziś nagramy sobie unboxing przesyłki od jednego z was. Nie wiem jeszcze dokładnie kto to, ale mam przypuszczenia, że jest ona od Mikołaja Nowosada. Więc otworzymy sobie ją po prostu. Ale czekajcie, ja tutaj na razie położę kamerę na ziemi, bo nie mam jak jej postawić, nie mam podestu. Dobra. Otwieramy. Yy, mamy w środku karty, paczki z kartami. Wyciągniemy je. I tak dokładnie jest ona od Mikołaja Nowosada. Ta przesyłka. Yy, więc otworzymy sobie, zobaczymy, co w środku jest. Oczywiście polecam jego kanał. Link do jego kanału znajdziecie w opisie. I tak. W środku mamy karteczki. W kopercie nic więcej już nie ma. Tutaj, tutaj damy. I mamy tak, czekajcie. Ja zrobię teraz cięcie i coś sobie podłożę i zobaczymy, czy będzie lepiej nagrywać mi filmiki. Cięcie zrobię. Już jestem. Mikołaju, zapomniałem powiedzieć, że bardzo cię pozdrawiam. Oczywiście znalazłem podest. Mogłem już od początku tutaj postawić, ale wiecie, jak to z moim e, mózgiem jest. E, oczywiście żart. I mamy tak, e, wymiana na e, plus dziesięć bazówek. No trochę dziwna nazwa, ale e, ważne jest to, co jest w środku. I tak. Mikołajem wymienialiśmy się, że on mi daje dwa loga, ja mu daję e, e, ten e, Risingas, Risingas e, i Impacta. dziesięć bazóweczek i oczywiście gratisy też są. Zaraz je otworzymy, ale tak. E, wymiana, pierwsze karty na wymianę. I mamy tak. Help logo A C Milanu, Help logo, logo Realu Madryt i dziesięć bazóweczek. Raul Albiol, Helton, Lewandowski, Robinho, Luka Modric, Pedro Rodriguez, Andres Iniesta, Wojciech Szczęsny, Vincent Kompany i Wesley Sneijder. To tyle, jeśli chodzi o karty na wymianę. Teraz otworzymy sobie dziesięć, pięć gratisów, przepraszam.
Tak. Dzięki Ci za fajne karteczki, oczywiście. Link do kanału y, e, Mikołaja znajdziecie w opisie, a jeśli bym zapomniał, nazywa się on Pro Kolekcjoner. E, pewnie znacie, ma bardzo fajne filmiki. I tak, gratisy to Alvaro Negredo, Jose Callejon, yy, Rakicki z Szachtaru Donieck, Bolanos yy, z Kopenhagi i Javier Pastore z Paris Saint-Germain. To tyle w dzisiejszym unboxingu yy, przesyłki od Mikołaja Nowosada. Dziękuję Ci za tę przesyłkę. Yy, oczywiście Cię bardzo pozdrawiam i i, i, i przesyłeczka dojdzie do Ciebie prawdopodobnie po świętach dopiero w następnym tygodniu, ponieważ listonosz nie kursuje w te dni świąteczne, czyli w Wigilii, przed Wigilią jeszcze kursował, ale teraz nie kursuje w środę i w czwartek u nas. No więc dziękuję za usłyszenie. Cześć!